Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu, Dom Pracy Twórczej w Sopocie. To jest bardzo mi miło naprawdę z Państwem się widzieć dzisiaj. To jest tak cudnie, że ja pierniczę po prostu. Andrzejki, odbyłem tak zwane wróżenie z fajfusów i z różnych innych wosków. No i co mi wyszło? Wyszło mi, że trzeba dzisiaj zrobić utwór do znanej piosenki, bardzo dawno temu, tylko moi rówieśnicy ją znają, Cygańska wróżba. Śpiewał to nie Czech, nie Rus, Lech, Jacek Lech. Tylko tekst jest troszkę zmieniony, no ponieważ sytuacja jest diametralnie różna. A dotyczy, no to zresztą Państwo sobie sami ustalą. Cyganka kiedyś tak rzekła mi, ach będziesz miał na kim wieszać psy, bo w kraju zjawi się taki typ, co obciach, wiocha i wstyd. Już gwiazdy wskazały, że będzie gość napędzał mnie. Nawet Andrzejkowy wosk rozlał się w słowo osk. Paradne, że w kraju nastał czas dla średniowiecza i ciemnych mas. Dla jednych to epokowy wódz, dla reszty zwyczajny buc. Już gwiazdy wskazały, że będzie gość napędzał mnie. Nawet Andrzejkowy wosk rozlał się w słowo osk. La, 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 la. No i to takie jest tutaj ten i przechodzimy do końca. Momencik, sekundę, proszę nie przerywać. Dziś gwiazdy wskazały mi, że się kończą wodza dni. Wróżb na dzisiaj taki stan, pakować się zacznij już pan. Pakować się zacznij już pan. Pakować się zacznij już pan. Dziękujemy.
No właśnie, no to trzydziestego listopada. Powoli już się listopad kończy, a imieniny obchodzą Andrzejki, Fryderyczki oraz Justynki, Konstancjuszki, Kudbertki, Maurki, Tadejki, Zbysławki i Zozymki. Takie <laughs> różne, wszystkiego dobrego, moi drodzy Państwo. No oczywiście jest mnóstwo takich tych owych przysłów andrzejkowych. Na świętego Andrzeja dziewkom z wróżby nadzieja. Zobaczymy, czy wszystkie dziewki będą przy nadziei po wróżbach andrzejkowych. No i może jakiś cycat. A, dzisiaj jeszcze Dzień Białych Skarpetek jest. Także panowie, zwłaszcza do sandałów, polecam serdecznie. No i miłość na oko łagodna w istocie bywa jak pantera głodna i chociaż ślepa, drogi przyjacielu, najkrótszą drogą podąża do celu. William Shakespeare. I wszystkiego dobrego i moje uszanowanie. Napijemy się może tej kawki teraz. This is bio, bo tak rano, bo tak miło. Ach, do widzenia.